Witajcie na kanale Danger Hobby, kanale poświęconym pirotechnice. Dzisiaj przestrzelimy sobie dwa potwory. Dwie kostki czterdzieści osiem milimetrów od renomowanego importera Srpyro. I wiecie, że jak ten importer chce, to po prostu potrafi. Żeby formalności stało się zadość, e, przeczytam Wam kod produktu C L E czterdzieści dziewięćdziesiąt dziewięć i to jest wyrzutnia Kick boxer Power King. Tych nas już jest tyle. Power King z takim piratem. E, Ta ma kilogram neku, ta ma ciutkę mniej, bo osiemset siedemdziesiąt pięć gram nek. I to jest kod produktu C L E czterdzieści pięćdziesiąt dwa. Ale fajnie to brzmi. C L E. C L E. Przed samym strzelaniem ogłoszenia parafialne, ponieważ już w tą sobotę w Wejherowie w naszym sklepie Danger Hobby szykujemy dla Was event. Konkursy, nagrody, gadżety i darmowe y, jakieś dinksy do zgarnięcia. Y, I oczywiście y, promocja na cały asortyment w sklepie do minus trzydzieści procent. Także kochani, jak chcecie się obtowarować na tego Sylwestra, to nie pozostaje Wam nic innego, tylko przyjechać na event. Co źle?
A strzelnica?
Nie wiem, czy będzie strzelnica. Słuchajcie, wiadomość z ostatniej chwili. Mamy strzelnicę, będzie strzelane na evencie w Wejherowie, także po evencie lecimy na strzelnicę i będziemy ładować, ile fabryka dała. To jest dziesięć minut drogi od naszego sklepu w Wejherowie na ulicy Rzeźnickiej, także zapraszam, bo będzie można zobaczyć nasze kostki w akcji. No i jeżeli wy będziecie chcieli coś wziąć do postrzelania, to również będzie taka możliwość. No i tyle. Myślę, że dobra informacja dodana tuż przed publikacją tego odcinka. Także miłego oglądania. Mam nadzieję, że widzimy się na tym evencie. Będę tam osobiście, będę na Was czekał. Będzie można poszpącić coś, bo teraz młodzieżowe słowo roku to jest szpącić. Ja, tak, ja tego, tego słowa już używałem w latach dziewięćdziesiątych, kiedy szpąciliśmy coś razem, więc ta młodzież po prostu zżyna od najlepszych pokoleń. Więc wpadajcie na event Danger Hobby do Wejherowa i poszpącimy coś razem, a w przyszłym tygodniu otwieramy sklep Danger Hobby w Koninie, więc jeżeli jesteś z Konina i okolic, możesz również wpaść na mega promocję z okazji otwarcia sklepu Danger Hobby w Koninie. I zachę- bardzo gorąco Cię zachęcam, ponieważ będzie to aż osiemdziesięciometrowy sklep. I na pewno będzie bardzo dobrze zatowarowany, jak wszystkie nasze sklepy. Już nie będę przedłużał, zabieramy się za strzelanie tych dwóch pozycji. Lecimy! Bardzo realistyczne. Dobra, chodźcie oglądać. Kick boxer, dwadzieścia pięć strzałów, czterdzieści osiem milimetrów. Kategoria F trzy. Trochę wieje.
czterdzieści metrów! Kurwa, no nie wierzę. Ale ładne, pełne efekty. Trochę za blisko stoję. Ty. Kurde. Ale to wali, ej. Słuchajcie, jestem w szczerym polu i myślałem, że tu w ogóle nie będzie akustyki, ale odbijają się od ściany lasu chyba, która jest dwa kilometry dalej. Ale piękne efekty. Jakie kulki, jak to długo wisi w ogóle. Ładnie. Kurwa, mocno jest. Powiem wam, że problem jest teraz znaleźć miejsce, gdzie takie mocne kostki można odpalać. O. Długo strzela, nie? Strzela wolno, długo, ale te efekty wiszą, nie? I finał. O, patrzcie, jak to wisi, no nie wierzę. To po... jeszcze to się utrzymuje, nie wiem, czy na kamerze będzie widać. Mega. Kosteczka Power King, dawaj, odpalaj. No powiem wam szczerze, Kickboxer jest tak dopierdzielony. Teraz zobaczymy Power King. Kurwa, głośniejsza jest. Ej, większe efekty ma. Ja pierdzielę, ej, ma mocniejszy bas jeszcze od kickboxera. Inny efekt. Też się ładnie długo utrzymuje. Efekty są większe i całkowicie jest inny efekt złota. Ale też ładne, zobaczcie, jakie ładne kółeczka. Jest, słuchajcie, jest wyraźnie większy bas przy Power Kingu i mam wrażenie, że te efekty są jeszcze większe. I finał. O, fuck! Ja pierdzielę, co to było, ej! Ty, spadamy stąd. Ej, tego saluta ja się nie spodziewałem. To normalnie walnęło jak z szeli dwucalowej, salutowej. No wow, wow, wow. Powiem wam, że te kostki naprawdę robią robotę. Ta według mnie miała piękniejsze efekty. I efekty długo, naprawdę długo wisiały w powietrzu. Na finale to złoto po prostu opadało, opadało, opadało i opaść nie mogło. W kamerze już było ledwo nikło, jeszcze było ledwo widać, ale żywym okiem było widać, bo wiecie, że kamera wszystkiego nie wyłapie. Także słuchajcie, e, W granicach czterech stówek teraz na Pyro Kingu promocja i do kupienia, jeżeli chodzi o y, hurt na fajerwerki A S. E, no i jestem pod wrażeniem, daję jej dychę. Mua. No i teraz ta wyrzutnia. Więc tak, efekty miała większe. Te efekty były zupełnie inne w środku. Miały tam niebieskie gwiazdki. Nie wiem, czy to będzie, będzie widzieć, widać w kamerze. E, efekty no inne. Tutaj było gęste złoto, tutaj te złoto nie było aż takie gęste, ale nie miało wcale takie być, ponieważ jest to zupełnie inny efekt. Natomiast wielkość efektów tutaj na plus i huk. Serio, jak to odpaliło salwę finałową i splusowały się te trzy pociski, które tam wyleciały i wszystkie po prostu jak jeden mąż zrobiły wielkie je but, to w płucach było takie szarpnięcie czuć. Wiecie, co to za uczucie, nie? Takie Także śmiało też mogę dać jej dziesięć na dziesięć. Także lubię takie testy. Mam wraż- mam nadzieję, że to będzie przydatny odcinek i przydatna wiedza przed samym Sylwestrem. Nie krępujcie się, kupujcie. No dziesięć na dziesięć również. Masz buziaczka, żebyś nie była, że tak powiem, zazdrosna o koleżankę. Dzięki bardzo za oglądanie tego odcinka. Wbijajcie na mojego Instagrama danger kropka hobby. Pamiętajcie o sobotnim evencie w Wejherowie. I co? Dziękuję bardzo za oglądanie i widzimy się już w następnym odcinku. Idzie Sylwester, więc te odcinki zaczną wlatywać jak szalone. Dzięki, cześć!